Dobra. Kuba, jeżeli nas teraz słyszysz, widzisz, tak, chcielibyśmy, żebyś wiedział, że masz u nas pełne wsparcie, masz wsparcie swojej rodziny, że jeżeli miałeś jakiś problem, o którym nie wiedzieliśmy, to że rozwiążemy go razem. Co by się nie działo, wróć, odezwij się do nas. Nawet jeżeli chcesz po prostu odpocząć, to po prostu daj jakiś znak, żebyśmy się o ciebie nie martwili, tak? Zawsze możesz na nas liczyć.
Tak, wiesz, że martwimy się o ciebie wszyscy znajomi, no rodzice tym bardziej. No, nawet jeśli ktoś wie, gdzie Kuba przebywa, bądź widział go, albo nie jest nawet pewny w 100%, że to on, niech też da znać na policję pod numer 997, bądź wejdzie na Facebooka, gdzie jest to rozgłoszone praktycznie no, na całą Polskę i poza i są tam różne inne numery, gdzie można to podać.
Dla nas liczy się każda informacja, nawet jeżeli przechodził Kuba gdzieś przez jakąś ulicę lub ktoś widział, ktoś, no nie wiem, cokolwiek, to dla nas jest naprawdę wiele, bo tak naprawdę nie wiemy nic, co się tam wydarzyło i każda informacja jest dla nas bardzo ważna, gdzie on może teraz być, przebywać.
Czyli dla mnie tak samo.
Więc jeżeli ktoś chce to zrobić anonimowo, tak, to po prostu prosimy o wysłanie wiadomości z nawet najmniejszym szczegółem, która mogłaby pomóc w odnalezieniu Kuby. My po prostu zgłosimy to sami na policję bez podawania żadnych nazwisk i imion, prawda?
Kuba, odezwij się do nas. Prosimy cię.